W naszym szpitalu stosowane są następujące metody: znieczulenie podpajęczynówkowe, znieczulenie zewnątrzoponowe oraz tzw. znieczulenie łączone, czyli CSE. O wyborze znieczulenia decyduje anestezjolog po rozmowie z położną i ginekologiem oraz rodzącą. Wcześniej sprawdza również badania laboratoryjne. Znieczulenie podpajęczynówkowe to znieczulenie, które działa najkrócej, ale działa najszybciej, czyli najszybciej pacjentka doznaje komfortu i mniej ją boli. Celem takiego znieczulenia jest zmniejszenie bólu mniej więcej o połowę. Czyli jeśli pacjentkę boli w skali od 0 do 10 na 8, to po takim znieczuleniu odczuwa ból na 4-5. Po znieczuleniu pacjentka jest podpięta do monitorowania, mierzone jest ciśnienie, tętno, saturacja oraz mierzone jest tętno płodu. Jest to czas dla pacjentki, żeby sobie odpoczęła, nabrała sił. W znieczuleniu zewnątrzoponowym możemy zastosować metody ciągłe, jak i metody pojedynczych dawek. O tym, jak to będzie podawane, decyduje anestezjolog i albo będzie on modyfikował dawkę w ciągłym wlewie za pomocą specjalnej pompy, albo może zrobić to pacjentka za pomocą takiego specjalnego pilota. Mówimy wtedy, że jest to znieczulenie PCA. Po znieczuleniu pacjentka nie może już nic jeść, natomiast może popijać wodę. Do znieczulenia pacjentka przyjmuje pozycję kociego grzbietu, czyli plecy wypięte do tyłu. Robimy to albo w pozycji siedzącej, albo na boku. O tym też decyduje anestezjolog i powiemy, jak się należy ułożyć, żeby było dla pacjenta komfortowo i dla nas też odpowiednio wygodnie. Znieczulenie jest bezpieczną i skuteczną metodą leczenia bólu porodowego, jednak zawsze zachęcamy pacjentki, żeby współpracowały z położną i miały dobre nastawienie.